Cześć Paulina, niezwykle miło Cię widzieć. Jak nastrój przed występem na scenie?
No bardzo dobry. Jestem jeszcze przed startem, więc tak nie zdarzyło mi się, powiem szczerze, jeszcze udzielać <laughs> wywiadu przed, ale startujemy z naszym koncertem 20 po 20, więc mam jeszcze 2 minuty.
Paulina, ty z Krzysztofem jesteś jak yin i yang. Jak myślisz, z czego to wynika, że tak się super uzupełniacie?
No właśnie uzupełniamy się. Myślę, że to jest bardzo trafne określenie tego, jak działamy i jacy jesteśmy. Jesteśmy zupełnie inni, ale jednocześnie potrafimy się porozumieć. Mamy taką przyjacielską relację. I śmiejemy się, że jesteśmy jak Alicja Majewska z panem Korczem <laughs> i mam nadzieję, że taki jubileusz będziemy świętować niebawem.
A chciałabyś jakiś jubileusz poświętować z Krzysztofem?
Nie, no nie musimy świętować na scenie i nie musimy robić imprezy, ale jeżeli będziemy mieli wspólnie taki jubileusz, to będzie bardzo fajnie zresztą.
A ile lat to już trwa?
Nie będę porównywać naszego stażu do innych związków, ale to długo, długo. Nie jak na mnie.
I długo.
<laughs> Nie, to mamy spory staż już z Krzysiem.
A poza sceną też tak wygląda fajnie, że jesteście w przyjacielskich relacjach?
Tak?
No to bardzo się z tego powodu cieszę. Paulina, ostatnie pytanie. Jaki ty masz stosunek do kieszonkowego?
Do kieszonkowego.
Tak.
Pozytywny.
Ale że dajesz raz w tygodniu, raz w miesiącu, czy...
A ja nie daję, nie. Moja córka zbiera do skarbonki i dostaje czasem od rodziny zamiast prezentu, bo na przykład chce, bo ktoś nie wie, co jej kupić, więc wtedy dostaje kasiorkę i chowa do skarbonki. Ale nie dajemy takiego kieszonkowego jeszcze, jest dzieckiem, tak, nie potrzebuje, poza tym ma swoje oszczędności.
Nie wiadomo, ile dać temu dziecku tego kieszonkowego. Jak myślisz, ile miesięcznie kieszonkowe jest okej?
Nie wiem, wiesz, my dopiero jesteśmy przed takimi jeszcze akcjami i wyborami, ale no pewnie nas to czeka w najbliższym czasie. I nie wiem, jeszcze nie mam zdania, ale bez przesady też.
To ja zrobię ankiety i ci powiem.
Bez przesady. No myślę, że też nie za dużo. Trzeba dzieci wychowywać w duchu oszczędności i też rozsądnego wydawania pieniędzy.
Zbadam, co mówią inne gwiazdy i wrócę do ciebie.
Dobrze. Dobrze, czekam.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.